Dziś koło fortuny decyduje, kto wskakuje do basenu. Fausti!
Nie wskakuję, ponieważ dzisiaj wszyscy jesteśmy Frizem!
Ej, nie, dobra, poczekajcie, stop, stop. Po pierwsze, tu, do tyłu, ty, co wąski, szeroki zakłada, a włączony jest w ogóle, nagrywa się. Nie, patrz, jak stoisz tak, musisz tu, powiedz coś świeży. Tu, wiesz, o co chodzi, trzymaj.
Dobra, lecimy się wystylizować na Karola, w sumie to ja jestem ready, własny brand, wiecie, o co chodzi.
Nie, jakieś za tanie buty masz. Jaki Nike?
Musisz mieć te klapki za 1000 złotych takie.
A, komple...
W ogóle, Hania, masz za długą lewą nogę, musisz coś z tym zrobić.
Jest!
O Jezus Maria. <laughs> Znaczy, o, ale dobrze teraz, o kurczę, w końcu normalnie mogę chodzić.
Ulga, ulga.
Ale jestem król.
Mamy problem, bo nie mam drugiej Najpierw muszę zrobić zdjęcie loga.
Burza!
O, tak.
Zakład o 10 tysięcy złotych, kto ostatni przestanie mrugać?
Dobra. Ja nie mrugam cały czas.
Ja też.
Było za blisko,
Masakra, stary, dzisiaj montuję.
Co montujesz dzisiaj?
Dzisiaj kampery.
Kampery ty też?
36 godzin przez ostatnie 12 godzin montowania zrobiłem.
A, ja 37 zrobiłem.
Przez ostatnie 12 godzin?
Przez ostatnie 11 godzin, czyli łącznie 2 godziny dłużej.
A, dobry jesteś.
Ej, gdzie jest chmurzysko?
Nie mam czasu odpowiedzieć ci na pytanie, montuję film kampery.
Długo.
Mordo, ja montuję kampery 37 godzin przez ostatnie 12, a i tak się spóźnią.
Karol mi się kojarzy z koszulkami Ekipa to nosi. To najczęściej chyba nosi. Przygotuję jeszcze naszyjnik, który Karol nosi codziennie, non stop, czyli ekipowy naszyjnik z literką E. Możecie taki kupić na Ekipa to nosi. Karol będzie ze mnie dumny, że zareklamowałem jego sklep.
Moje 5 minut.
Słuchajcie, olewamy Gen Z, robimy całkowicie nowe twoje 5 minut, bierzemy nowe osoby, nowe źródła dochodu
Tak. Tak.
Podpisujemy umowę.
pasywnego dla mnie.
Ej, wiecie, co jest najlepsze, że ten poprzedni dom za 7 milionów, to ja specjalnie zrobiłem tak, że wszystko się psuje, żeby robili na tym content, a oni w ogóle z tego nie robią contentu.
I oni jeszcze mi muszą oddawać pieniądze za to i tak, więc ja cię kręcę.
Dokładnie! <laughs> Jesteśmy genialni! <laughs> Wy co tam zgarbieni ludzie?
Jaki skarbiony, nie widzisz mojego pręta?
Ej, ale Karol, jak wstaje z kanapy?
Przecież da się wstać tak.
Ale no patrz, jak chilluje na przykład.
Nie, on nie chilluje, on ma wieczny niespoczynek.
On cały czas montuje.
Dla niego chillowanie to po prostu, wiesz, jemu się wtedy oczy wywracają na drugą stronę, tak jak siedzi.
Jak delfiny.
Chmurka! Chmurka! Nie dotykajcie dzisiaj chmury, bo ona nie ma humoru, dobra?
Dawaj pomysł.
Na koszulkę?
Pomysł.
No.
Na filmy. Dobra, stypa, stypa, pomysł.
Zakładamy się o wszystko o 10 tysięcy złotych.
Nie, stypa.
Ale widziałam to za granicą. Dowalona do tego miniaturka będzie.
Ale od razu koniec musi być tak. I koniec.
I zmienimy ją 10 razy.
Tak.
To jest koniec. To jest koniec.
Koniec. Gruby król.
O, to jest koniec!
Koniec.
Koniec.
To jest koniec.
Ej, ale nie po głowie tu, ona nie lubi, jak się jej tak robi.
Ona nie lubi po brzuszku. I ona jak się ją głaska, to musi widzieć, gdzie jest ręka. Jakbym dotknął na przykład gdzieś z tyłu, to ona wtedy by dostała reakcji alergicznej. Nie można tak. To jest moja nowa inwestycja. I ogólnie chciałem bardzo, bardzo, bardzo podziękować tarasom.pl, ponieważ to dzięki tarasom.pl wpadajcie na tarasy.pl. Dzięki tarasy.pl mamy taki piękny taras, nie PL, tylko prawdziwy taras, ale możecie go dostać na tarasy.pl. Także słuchajcie, taki taras razem z krzesłem. Krzesło, świetne krzesło. Mamy takie krzesło dzięki krzesła.pl. Słuchajcie, mamy Też sponsoring od Kanapy, kanapy.pl, wbijajcie na kanapy.pl, na kanapy.pl dostaniecie wszystkie kanapy, na krzesła.pl dostaniecie wszystkie krzesła, a na tarasy.pl oczywiście możecie sobie sprawić taki piękny taras.pl, postsponsorowany przez tarasy, krzesła i kanapy.pl.
Ostatnio z Przemkiem ukradłem mu piosenkę, wziąłem na swój kanał i teraz nie wiem co, komu teraz.
Dobra, ale ukradłeś i ona jest twoja, tak czy siak.
Co teraz robić?
Przemek ma tam jakiś minimalny procent z tego.
Tak, tak.
Ej, patrz, jaki on naszyjnik kozacki.
O! Ekipa to nosi, najlepszy sklep w polskim internecie, wpadajcie na Ekipa to nosi.
Ukradł mi tekst.
No przecież wszystko kradnie.
Jesteśmy, Karol. <laughs> Ej, szczególnie miniaturki, co? I tytuły, co?
O nie. Czemu nie? Co to za kadr? Benek, cholera jasna, my tutaj gadamy, a ty nagrywasz podłogę, co to ma znaczyć?
Ale nie byle jaką podłogę, tylko podłogę.pl, dzięki której uprzejmości mamy tutaj
Nie!
To jest
podłogę.
Podłogi.pl nie!
podłoga w domu za 7 milionów.
Podłogi.pl nie są sponsorowane i pokażę wam dlaczego. Dom za 7 milionów, o pyk, pierwsza dziura. Jeżeli ktoś chce zasponsorować, to proszę się odezwać na Instagramie, największy Instagram w Polsce, po Lewandowskim. Potrzebujemy sponsoringu podłogi.pl i szafy.pl. Dom za 7 milionów, nie robią z tego kontentu. Świeży musi to odkupić.
Tak, 1500 zł za takie coś.
To ja co, idę zaraz kampery nagrywać, bo się nie wyrobię, ale i tak się nie wyrobię, ale będę mówił, że montuję.
O. Tak, montuj, żeby budować hype, ale przesuwaj.
Żeby dobry film był.
To jest model biznesowy Kanyego Westa.
Tak. Moje ulubione danie, zupka chińska. Muszę to zrobić na głowie, let's go.
Nieprawda, moje ulubione danie to kukurydza. Nie wiem, czy wiecie, ale bardzo lubię kukurydzę. Kukurydza jest turbo dobra. Kukurydza szczególnie z takim kurczaczkiem, ojojoj, kurczaczkiem, kukurydza z kurczaczkiem.
Karol ma taki właśnie specyficzny chód, ale on też tak podwija koszulkę. Tak! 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 Bartek! Dawaj, nagrywamy shortsa! Takiego, że wiesz, że ludzie przyjdą, ludzie wyjdą i na tym zarobimy!
Muszę jej dodać. Jezus Maria.
Szybko, bo nie mam czasu, bo kampery montuję.
Zapraszam. No już, już, siadaj.
Ale szybko, bo ja bym to szybciej zrobił, Hania. Ło, makaron na głowie, moje ulubione. Karol, przepraszamy jak coś.
Tak na wszelki wypadek.
Ale dzisiaj nie ma hamulców. Ty nie masz hamulców. Ty jesteś rozpędzony.
Dzisiejszy odcinek to jest koniec.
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 Koniec, koniec.
Kryptowaluty.
Tak, ja wszystko inwestuję, ja nic nie mam na koncie bankowym.
Przecież Wika panicznie się boi karaczanów. Wsadźmy karaczany do poduszki. Do poduszki w nocy, bo wiesz, jest takie przysłowie ralochę pod poduszkę.
A to jest mocne fest. To jest Karol. Cześć widzowie, słuchajcie, pracuję nad czymś takim mocnym, że to jest koniec! Niestety nie powiem wam, co to będzie, bo dopiero dowiecie się u mnie na odcinku, ale to jest koniec! Może troszkę wam powiem jakiś taki teaser, że będzie przekozackie! Koniec!
Ej, dobra, właśnie piszę tweeta. Nie rozumiem, jak to jest być biednym. <laughs>
Elon Musk. Jezus, jak ja kocham tego człowieka.
Ej, ja go tak szanuję, fest.
Ja go tak szanuję, chłopie, fest. To jest król.
Ej, muszę to zatweetować.
O mama, ja, o mama.
Ej, weźmy do tego jakiegoś sławną osobę, ale influencera, który śpiewa. I żeby miał alter ego.
Cześć, potrzebujecie Karola do zaśpiewania nowej piosenki?
Kominiarce. Doszliśmy do wniosku, że najlepiej jakbyśmy wzięli jakąś znaną osobę z alter ego w kominiarce.
I najlepiej, żeby miał taką fajną chrypę w głosie, to by fajnie siadało do takiego.
I żeby był taki masny, żeby był, wiesz, masny, bo ja jestem chudziutki, a żeby był
Taką, jakby tak mówił. O, tak, tak, tak. Tak.
A czemu wam się noga nie
masny.
Żeby był duży jak Big Ben?
trzęsie? Nie, nie Big Ben, może...
Nie. Masny Ben!
Masny Ben!
Masny, dzwonię do masnego, dzwonię do masnego Bena i masz, powiedz Zuzi, żeby zadzwoniła do masnego Bena.
Ej, Masny Ben to jest król.
Zuzi powiedz, no.
Zuzia, musisz zadzwonić do króla, od największego króla, ja go w ogóle bardzo szanuję, jedyny jego minus jest taki, że nie do końca potrafi doprowadzać projekty
Największego, największego.
Projekty do końca.
do końca, ale ma bardzo duży potencjał, także zadzwoń do niego, Zuza, ponieważ chcę mieć z nim nutę razem z Misterem jeszcze Polską, dobra? Teraz, na wczoraj, siema.
I tak.
Ej, ale mam ochotę mega na jeżyki w ogóle. Takie jeżyki, takie z rodzynkami, takie najgorsze, ale ja je uwielbiam.
Ej, w ogóle wiecie, jak ja mam? Że ja mogę jeść tylko słodycze cały dzień. Jakby nie
Też.
A śniadanie od 15 dopiero,
potrzebuję żadnych... Tak,
Tak.
jak już tak.
śniadanie na słodyczach.
Ale słodycze od 6. Nawet mogę nie spać jej słodycze.
Tak, nie, Dooti Donuts.
Ale...
O, przypomnieliście mi, jeszcze nie dodałem dzisiaj loga Genzie na Instastory.
A, no...
O, właśnie, na końcu filmu będzie coś przemocnego, więc koniecznie zostańcie do końca, bo to, co się tam odwaliło, to jest koniec.
Co myślicie o słowie król? Czy tylko króle używają słowa króle? Ej, Karol, musisz mi pomóc wstać, bo mam pręty w kręgosłupie, nie mogę się zgiąć. Pomóż mi. Pomóż mi.
Ale nie tak mocno, musisz pomóc mi, bo mam kręgosłup.
O, sorry, ale sorry, bo miałem pręta w kręgosłupie.
Nie mogę się schylać. Ja też nie mogę się schylać.
Ej, zatweetuję o tym. Prętami w kręgosłupie ciężko wstawać z pupy. Dobrze, że pomógł mi Karol, który też ma pręty w kręgosłupie. Co? 10 tysięcy lajków w 5 minut? No, takie życie Karola.
To jest napój ekipy o smaku truskawkowym. Ten smak to jest koniec. Zdrówko. Pycha.
Wejdę tak jak zawsze Karol wchodzi na spotkanie. Cześć, cześć, cześć.
O, cześć, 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 cześć.
Cześć. Mhm. Widzieliście, że tu liść jest ten urwany?
O, a...
Ale to ja zaraz to sprawdzę na kamerze, która nagrywa tu wszystko 24/7 razem z dźwiękiem w 4K.
Z dźwiękiem.
Sprawdzę na kamerze, zaraz się dowiemy, kto nasrał do basenu, wiecie?
Ej.
Bo to jest żenujące, szczerze powiedziawszy. 7 milionów kosztował ten basen.
Wiecie może kto to ten tutaj rozwalił tą lampę?
To tak było? To było tak? Czy to się stało teraz?
Posprzątacie czasem w ogóle tu w tym domu?
A wy co, jak jecie, to nie sprzątacie po sobie, tak? To jest, rozumiem, że jak w chlewie tutaj, rozumiem, co to jest, co to jest?
Ja to bym nie mógł w takim syfie żyć. Bartek Laskowski, 1000 zł z zapłaty. Albo możesz kupić akcję na giełdzie, to też się dogadamy.
Nie no dobra, całe szczęście, że fronty do szafek.pl to nam odkupią, bo to jest jakaś komedia, że to się po prostu ja już muszę pisać do Zuzy, żeby do nich napisała. Dobra, dawaj.
Zaproponuję Genzie na Twitterze, że dam im po 100K za kolejny rok daily!
Ja mam jeszcze lepszy pomysł. Fausti otworzył kanał, dlatego zatweetuję. Chociaż nie, Fausti to nie zatweetuje. To nie, to Fausti.
No fucking way!
Halo?
Halo? Halo? Ej, siemano.
Halo?
Ej, wpadniecie do mnie na reakcję na psa nowego? Tam pod kanapą siedzi.
Wow!
Wow! Pod
Wow!
Patrzcie, patrzcie.
kanapy.pl!
Wow!
Ja bym ją nazwał burza na przykład.
Ej, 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 kochani.
Ale Belek, jak ty nagrywasz? Za pleców Patryka, oszalałeś!
Benek, nie było widać mojej reakcji.
W ogóle nie było widać reakcji, no do wywalenia to jest. Do wywalenia jest ta reakcja teraz.
Patrzcie, jak ładnie biega.
Wow, chodź tu.
Ale poczekajcie, poczekajcie, ona nie lubi po grzbiecie, zanim ją pogłaszczycie, to tak, żeby widziała rękę.
Chodź. Przecież wiem, jak mój pies się zachowuje, tak?
Żeby widziała rękę i dopiero wiesz, ona tak lubi, o.
Jak się nazywa?
Leżeć!
Tak, zagłosujcie, ale najlepiej jak zagłosujecie na
Zagłosujcie na imię, dobra?
Tak,
burzę.
Na burzę.
zagłosujcie.
Chcemy burzę jak coś.
Ale są dwie inne opcje też.
Tak. Ale to nieważne, na burzę zagłosujcie.
Furia oraz
Tak.
Dobra, ja zagłosuję chyba na burzę.
Ale czekaj, daj, czekaj na story.
O!
A.
Burza nie.
Będzie dominowała chmurkę, już widać.
Tak, tak.
Tak.
Poczekajcie, poczekajcie, ona chyba chce iść na matę do sikania, wiesz?
Ej, a możemy coś pozytywnego, jakby tutaj dać te pozytywnych rzeczy, nie samego.
Jestem królem YouTube'a!
I mam dużo pieniędzy.
Genzie wbiło 5 razy milion!
Tak, najlepszy.
Gen Z to króle.
Króle! Króle, kocham ich!
Ale to nie jest sukces, którego nie da się powtórzyć, dlatego robię Gen Z 2. Ja trzymam i tak wszystkie moje oszczędności na Bitcoinie, także w krypto,
Krypto.
Tak.
Ta, ja nie mam w ogóle gotówy, nie wiem, zera mi zawsze.
także nie ma w ogóle żadnego problemu. Ja mam na koncie jakieś drobne, wiesz, na jedzenie 50 tysięcy, także to jest wszystko,
Nie.
Ej, właśnie,
co mam.
Na miesiąc.
zamawiamy coś? Zamawiamy pizzę?
Zamawiam.
Olek, zamów mi pizzę!
Ja chcę kukurydzę.
Nie, nie, ja to dzisiaj burgerka jakiegoś.
Chorizo.
Zuza, zamówisz mi burgerka?
Ej, wiecie, nie wiem, czy wiecie, ale moja ulubiona zupa to jest żurek. To jest jedyna zupa, jaką mogę zjeść. To jest żurek.
Żury, kocham żur!
O, jeszcze z taką kiełbaską, jak wejdzie żurek.
Jak jestem w helikopterze, zawsze jem żur.
Żur, żur, ja jestem w helikopterze i mówię: Zuza, dawaj masny żur. I Zuza wtedy przelatuje jak król.
No żeby nie było, że jestem robotem. Chwilę odpoczynku. Dobra, wracamy do montowania.
Ej, rzuciłeś to na burzę! Przygniotłeś burzę! Nie, no co ty zrobiłeś? O, chmurzysko przyszło. Patrz, jak mi jest z ręki, patrz, jak mi jest z ręki.
W ogóle po co mi nowy samochód? Zamówiłem sobie nowy, ale nie będę. Ja wolę stary samochód, mój ten jest idealny samochód.
Oczywiście.
Samochód to jest strata pieniędzy, wolę zainwestować w bitcoina, w dom, w nieruchomości, coś jeszcze, w projekt.
W nowy projekt Gen Z 2.
Miałem mieć nowy samochód, ale po co mi?
Jest taki stary.
Ale iPhone'a wychodzi nowy, mam nowego i tak wychodzi jeszcze nowszy, to i tak wymienię.
14. Tylko musimy kupić jeszcze narzeczonej.
Tak.
Burza, salto.
Tak jak wiecie, Karol dość często spędza wolny czas w jacuzzi, czytając jakąś książeczkę. Także elegancko przyszłam odpalić jacuzzi i patrz na to. Osikało mnie! No ej, nie umiem tego wyłączyć, tragedia!
Kochani, jadę właśnie na halę. Chciałem wam powiedzieć, nad czym pracuję już od bardzo, bardzo dawna. Opowiem wam troszkę więcej szczegółów niż ostatnio. Będzie to, słuchajcie, tajny projekt, więc niestety nie mogę wam nic powiedzieć, ale ogólnie myślę, że wam na pewno się spodoba.
Dobra, i tak to dodam. Co, nie będę nagrywał jeszcze raz? Oj! Oj!
Uczę się angielskiego, bo nie wiem, czy wiecie to o mnie, ale ja codziennie jestem na tej aplikacji i codziennie sobie ćwiczę angielski. O wiesz co, to poczekaj, dodam ci do znajomych, przez to też będę miała punkty jeszcze i będę miała też kilka dni pod rząd.
A wiecie, co jest najfajniejsze? Że czasami jak nie daję rady tego zrobić, to każę Zuzie, żeby mi streak nie zginął i Zuza robi, żebym miał równo 365 dni.
A nie, To ja czasami daję werze jeszcze.
Świetnie!
O mama, majo, majo, mama, male. Ja w ogóle nie chodzę do restauracji, zawsze zamawia mi ktoś albo sam sobie jedzonko. No bo w domu smakuje najlepiej i w ogóle ja nie chodzę w ogóle na zakupy, nie wiem, czy widzowie wiedzieliście.
Właśnie, bo to strata czasu.
Tak,
I jak kupuję na przykład żele pod prysznic, to kupuję ich totalny zapas, bo po co chodzić na przykład co tydzień czy co miesiąc na zakupy?
No
kiedy można kupić na przykład 30 żelów pod prysznic.
Zresztą w dzisiejszych czasach jest tak, że można wszystko, ale to wszystko zamówić przez internet i podaj mi przykład chociaż jednej rzeczy, której byś nie mógł mieć w domu przez internet. No nie ma!
Mocne! Dowalone! Jedziemy na naszą ulubioną pizzę.
Pizza.pl, najlepsza pizza na świecie, jaką jadłem.
Spotkać się z królem.
Królem, taki król.
To jest koniec, jaka to jest dobra pizza!
Siema, duży królu. Co tam, królu?
No słuchaj, 5 osób jest przede mną, to nie wiem, ile to zajmie.
Ale ty jesteś król, idź przed nich i robisz to od razu. Ja bym to zrobił, stary, w 5 minut. Pamiętaj, Przemek, że ty jako mój główny przydupas jesteś na każde zawołanie.
No tak, to prawda.
Jaka strefa to jest parkingowa?
Strefa VIP, mordo.
Właśnie, nie płacę, mandat nie jest mi straszny, jestem bogaty. A propos Gen Z, to 45 milionów nabili w wyświetleniach. Dzwonię na Natalki. Natala zasłużyli na wakacje w Majorce. Będą musieli nagrywać ogólnie 5 odcinków, ale 2 dni zrobimy im wolne. Super, to ogarnij to, dobra? Dziękujemy, Karol, za fajną wycieczkę. Ej, Natalka, rozmyśliłem się, jednak mają 6 nagrać odcinków. Ale powiedz im dopiero, jak już będą na Majorce, jak już będą myśleli, że będą mieli wolne. Albo to 7 daj mi. Nie dadzą rady 6? Ja bym to zrobił w jeden dzień. Jaką pannickę zawsze Karol zamawia?
Ja wiem, że on uwielbia ananasa, ale tak się nie spieprzę.
Nie.
Bo nie, to jest szacunek do samego siebie.
Tak, i do pizzy.
A do Karola szacunku nie masz, że teraz nie zjesz jego ulubionej.
i do sztuki.
No bo on nie ma szacunku do samego siebie, jak je pizzę z ananasem.
A sos? Koniecznie barbecue. Bo to jest koniec, to jest takie dobre. Po prostu sos barbecue.
To jest ciasto z ananasem.
Tam gadasz głupoty.
Smacznego, Karol.
Dzięki.
Karol.
Bardzo dobra, ale niepotrzebny ten ananas. Jest totalnie niepotrzebny.
Co się stało, chmureczka? Nie bój się, no co?
Co się stało, chmureczko?
Nie, trzeba, ja teraz...
Ale nie wiem, czy wam chmurę dawać, bo ona się będzie mega złościć.
Dobra. Możesz też dać auto, jak coś.
Tak. O Boże, jaka złota.
Gotowy pies.
Ej, ale poczekaj, obrazisz się na nas po tym odcinku?
Nie, pod warunkiem, że załatwicie jeszcze jedną bardzo ważną rzecz.
Jaką?
Trzeba kupić jedzenie dla chmurki.
Ja myślę, że po dzisiejszym odcinku możemy ci roczny zapas kupić.
Mega wam zazdroszczę takiego dnia w ogóle. To jest chyba najlepszy dzień w waszym życiu.
<laughs> To jest... Marzyłem o tym.
Chciałam być Frizem, zawsze.
A montowaliście już coś?
Tak, cały dzień, już 50 godzin.
Buzia, chodź, chodź! Tak!
Ona wie, kto jest jej tatusiem.
Wika ma po prostu wyćwiczony ton mówienia głosu do
Burza, Burza, chodź, chodź! Burza! Poczekajcie.
Daj, patrz, ja teraz pokażę, że ja jestem prawdziwym ojcem.
Nie, nie, nie. Patrz, chodź, Burza! Dobra, masz.
Patrz teraz na to. Burza, patrz!
Tak, proszę! Czyli Fausti, wychodzi na to, że ty jako jedyna nie jesteś dzisiaj prawdziwym Frizem.
Nie, jak będziecie cicho, to się uda. Chodź! Chodź, Burza! Burza, chodź! Chodź, chodź, chodź! Burza, chodź!
Słuchajcie, jestem Karol, tak? Więc kupiliśmy jej taką wielką matę tutaj do wąchania. To wszystko jest tak naprawdę jedna wielka mata.
O, tu jakieś duże kupsko kogoś innego.
O tak.
Nie jedz!
Spokojnie, co jest grane? Wszystko do... O Jezus, je gówno.
Siemano, number one przy dupasie!
Boże!
16:30 squash, nie?
No tak, tak.
Serio? Chodzicie?
No jesteśmy umówieni na squash.
A często chodzicie, czy pierwszy raz?
Pierwszy raz zadzwonił do mnie, że nie ma z kim iść. Dobra, Ale to może...
O. Najlepiej by było jeszcze, jakbyś nagrał drugą piosenkę i żeby znowu weszło do mnie na kanał.
O, okej.
Ale możesz być na refrenie, to nie ma problemu. Refren jest twój, ale ja założę za teledysk, spokojnie.
No i słuchaj, więc po prostu ja jutro przyjadę do ciebie i pogadamy, ustalimy to, okej?
Dobra, czekaj. Wiesz co? Dobra, no ja muszę lecieć.
No, spieszymy się, pa, pa.
Muszę lecieć, pa.
Nie możecie jeździć bez nawigacji. Ja nie znam w ogóle Krakowa, mieszkam całe życie, ale nie wiem. Nauczyłem się na pamięć trzech miejsc, ale to specjalnie. Czyli na halę, no i do was. I to są jedyne miejsca, do których umiem dojechać z nawigacją.
Fajnie mruczy. Co się stało, Karol?
Telefon mi wpadł! Ja nie wiem, jak się z takiego drugiego auta wyjmuje telefon.
Jak to nie wiesz, przecież to jest...
Karol,
jeździmy tym samochodem zawsze.
Oh yeah, lecimy!
Ja jestem odpowiedzialny. Chciałem powiedzieć, że jestem odpowiedzialny. Cześć, to nie Karol, tu ja. Ale... Najlepsze Insta Stories nagrywane są zawsze w aucie. <laughs> To jest ten kadr. Chcę wam tylko przekazać, że skończyłem skakać ze spadochronu i przy okazji przeleciałem helikopterem nad lotniskiem i oczekujcie, bo w sobotę wchodzi mega, mega mocny odcinek.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, to pod no ja suczka po 3, 9, 9, 1, 1. Ej Bartek, a sprawdzisz po podłokietniku, czy nie ma chusteczki?
Masz, tym sobie smarkaj.
Chciałem się pochwalić i oprowadzić was po mojej hali, którą przerabiamy na coś nieziemskiego i w tym momencie chcemy wam to zaprezentować.
Mojej hali.
Chodźcie na halę. Tutaj spędzam 60 godzin dziennie.
O, tutaj kampery były grzane, mieliśmy tu problem z muchami, ale już jak widać, już udało je powstrzymać.
Na łeb są walone muchy tak o.
W jednym miejscu w ścianie zrobiłem dziurę.
Nie ty, świeży zrobił.
Nie, ja zrobiłem dziurę w balonie, on zrobił dziurę w ścianie. Znaczy Karol, ja
Ale zaburzenia osobowości tutaj już.
O.
Antresola, fajnie, tam będzie chill room.
I studio Do muzyki.
fajne. O, studio do muzyki.
Żeby robić yo mama, yo mama, yo mama, lele.
A tutaj Hania coś kombinuje, no ale to...
Spytajcie ją na Instagramie, Hani.
Spytajcie Hani na Instagramie. A tak serio, to już niedługo się wszystkiego dowiecie. Hania, fajna dziewczyna, ten.
Tak, fajnego ma chłopaka też ogólnie.
O, obydwoje, ale mortalcio, o Jezus.
Ale mortalcio, no.
Święta coraz bliżej, więc przypominam o pysznych napojach ekipy już szerszej.
No nie, no na bęka, no.
No dzięki. Dobra, słuchajcie, jako najlepszy tatuś dla swoich piesków, myślę, że nie ma lepszego. Kupiłem im jedzonko, kropelki do oczu, bo często trzeba też zakraplać oczka, ponieważ moje psy tak samo jak ja siedzą długo przed komputerem. Mamy wszystko i jedziemy.
Piękna fura moja, co? Co robisz? No psy przestraszyłeś, nie mnie oszalałeś?
To tak się robi, żeby one wiedziały, że tata przyjechał.
Tak.
Państwo, zajechałem po mojego kompana do gry w squasha, który prawdopodobnie też bardzo lubi, tak jak ja, grać w squasha. Oto ją.
Tak, ja dzisiaj też udaję Karola. Masz szejka?
Szejka?
Trzeba mieć szejka. Tylko po to, żeby wypić szejka.
A, no wiesz co, mam, w domu zapomniałem, wiesz?
A, dobrze.
Poszliśmy wziąć twoją ulubioną pizzę, czyli jaka?
Kurczak, kukurydza, chorizo.
Tyle?
Tyle.
Tyle?
No i ser, nie? Jeszcze.
Hania powiedziała, że lubi z ananasem też.
Jeszcze ananas, tak.
A!
Masz broń na przebranie?
No?
Błąd. Właśnie mówiłem, pytałem się, czy kąpał się, mówi, że tak. Ja mówię, błąd. <laughs> Jak mam dużo rzeczy do roboty i nie mam czasu, to jest po prostu matematyka. Wolę te 20 minut pospać i po prostu wykąpać się później. Po prostu, to jest jakby prosta akcja. Masz wkładki do butów? Bo ja nie mogę chodzić bez.
Mam, no.
Bo one są jednocześnie anty ten.
Platfusowe.
Tak.
Serio?
No tak.
Masz platfusa?
No.
Bartek ma kolejny punkt, bo Bartek też ma platfusa. To co, gramy o stówkę chyba, co?
Nagrywasz, Benek? Patrzcie to.
Za pierwszym razem mu nie wyszło, jak się nie nagrywało.
To był pierwszy raz.
Dobra, nagrywasz, Benek? Patrz to.
Nieźle.
O stówę! O stówę!
Ale walnąłem biodrem. Widzowie, teraz robimy drugą rundkę. Double or nothing, czyli o dwie stówki gramy.
Bąka puściłem, zasłona dymna.
Wygrałeś 300 zł. To co, double or nothing? <laughs> Dobra, dawaj stówę, no. No dobra. 400! Dobra, więcej nie gram znowu, Garo. Proszę państwa, czas na najważniejszy moment, czyli po to, po co tu przyszliśmy. Białko. Dobra, stary, gdzie moja narzeczona?
W Warszawie.
No nie ma, wolną chatę masz. Wolną chatę mam, słuchajcie. Karol, oficjalnie 4.
O, no tak, o kurczę, wieczone.
4 stówki.
Ej, ale wygrałem dużo siopy.
Wiecie, jak to jest po ciężkim dniu. Trzeba odpocząć, rozluźnić troszkę swoje ciało, ale żeby głowa popracowała. Mądre książki, to jest to. Tak naprawdę to jest książka o czakrach. <laughs>
Proszę państwa, dziś oto tą bestią będę latał. Jest to helikopter Raven 2 R44 i jest on w ogóle bardzo drogi. Taka przejażdżka jest strasznie droga, ale mnie stać. Jestem Karol Wiśniewski, Freeze.
Dobra, startujemy, Bartek.
Dobrze, przyjąłem.
Język lotniczy, panie.
Ale jazda. Ty, Karol, teraz sam to prowadzisz?
Tam prowadzi, no. Pan tutaj, wiesz. Ja trzymam tutaj tą i się boję.
<laughs> To tu się na lot wybraliśmy.
To co, jak ci się podoba?
Jestem troszeczkę obsrany, ale ufam ci ogólnie.
Niby najłatwiejsze, a straciliśmy właśnie 100 stóp.
Co to znaczy, że 100 stóp straciliśmy?
No, że trochę źle lecę.
Ja swoje stopy jeszcze mam, jak coś.
Ale tutaj rzeka sobie te zawijasy zrobiła.
Zakola. Karol Wiśniewski, podchodzę do lądowania. To już? Wow, Karol, dobra robota, super zaparkowałeś.
A to akurat nie ja lądowałem.
A, to...
To się wytnie.
To się wytnie. <laughs>
Wow, ale dobrze mi poszło lądowanie, co? Tak, mega zajawa, jest to mega trudne, będę się uczył, mam do przeczytania instrukcję obsługi helikoptera, będzie to jedyna instrukcja, którą przeczytam w życiu. To był mój pierwszy lot helikopterem i to tyle, elo.
Karol, bardzo cię przepraszamy za ten cały odcinek, a ponieważ wiemy, że lubisz bardzo szybkie zakończenia, Bartek, wskakujesz do basenu!
Kurde ręce! Widzimy się jutro po 17:00!